Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od czternastu lat, to już czternaście lat minęło w maju. Rozpoczynam targi żywności w Szanghaju ze stoiskiem polskim. Pięknie, kolorowo, ślicznie przygotowane stoisko polskie. Mięsa, kucharz, który gotował i przygotowywał różnego rodzaju przysmaki dla lokalsów, żeby spróbować. Duży wybór wszelkiego rodzaju polskich nabiałowych produktów. Wystawiało się parę polskich firm. Oczywiście to wszystko było pod jednym szyldem, pod szyldem Polski. Piękne, duże, biało-czerwone stoisko. Za chwileczkę przejdę dalej, bo tam było troszeczkę zamieszania, nie było jak objąć. No targi w tym roku były dosyć interesujące. Nie było tak dużo zwiedzających, jakby się wydawało, że będzie zwiedzających. Było dużo wystawiających się, szczególnie lokalnych firm. I też troszeczkę zmieniono system wystawiania się, wymieszano wszystkie zachodnie firmy, wymieszano z lokalnymi firmami, czyli była część na przykład tajskich, wietnamskich, koreańskich, wymieszana na stoisku pół na pół, czy tam jedna trzecia do dwóch trzecich z chińskimi, z lokalnymi firmami. Ogrom, ogrom, ogrom był prezentowanych produktów. Przeważały głównie już produkty komercyjne, przeważały dużo komu- produktów komercyjnych stosowanych czy do sieciówek, sprzedawanych do sieciówek żywności, olei, alkoholi, napoi, wszelkiego rodzaju przypraw, które były w gruncie rzeczy celowane, targetowane właśnie na komercyjnych sprzedawców. Dużo było też obcokrajowców. Hotel, w którym mieszkałem, to praktycznie byli sami obcokrajowcy. Jedynie co zauważyłem tym razem, to to jakby było e, rozszerzone były e, stoiska przejściowe. Także jak gdyby te miały więcej miejsca te uliczki, już nie było takiego nagromadzenia tych produktów, także sprawiało wrażenie takiego e, no, troszeczkę więcej przestrzeni. Moja percepcja była taka, że nie wystawiało się tak dużo jak w poprzednich wystawach żywnościowych. W tym roku no już modą było, że byli wszędzie kucharze. Kiedyś to to było takie parę stoisk, czy to europejskich, czy to amerykańskich miało kucharzy, natomiast dużo i dużo w tym roku było właśnie kucharzy prezentujących żywność i produkty na miejscu. Też interesujące, wcześniej nie widziałem tyle mrożonek, tyle lodówek, jak teraz widziałem tyle mrożonek i, i lodówek sprzedających się, stąd też takie, jak gdyby widzieć, komercjalizacja żywności w Chinach postępuje. Sieciówki, mrożona żywność, to już nie są te Chiny sprzed czternastu, piętnastu lat, czy pierwszy raz jak przyleciałem do Chin w dwa tysiące trzecim roku, to się powoli zmienia. Oczywiście cukierków różnego, o znowu Polska, znowu różnego rodzaju cukierków, słodyczy i czekolad było od bez liku. Różne można było spróbować i można było próbować różnego rodzaju na miejscu. Wszystko było dostępne, co było bardzo ładne. Mięs. Wracamy tutaj do polskiego, do polskiej wystawy. W lodówce były oczywiście cudowne nabiały, produkty polskie chyba ze Spomleku, Pątnicy i Mlekowity. Bardzo ładnie, bardzo kolorowo. Wódki też również były, a wystawiały się polskie piwa, wystawiały się polskie soki. Nie wiem, czy zauważyłem słodyczy. Słodyczy dużo nie zauważyłem. Rozmawiali właśnie tam różnego rodzaju kontrahenci ze sprzedawcami. Oczywiście było też stoisko Olimpu. Na stoisku Olimpu odżywki bardzo dobre, bardzo dobrze znane w Chinach, bardzo fajnie się sprzedające. Zresztą kolega Polak jest przedstawicielem Olimpu. Sam zresztą używam odżywek Olimpu. Chodząc na siłownię, pozwalają się szybko i fajnie regenerować. Te produkty są przyjazne, nie ma żadnych jakichś tam ubocznych, ubocznych reakcji z żołądkiem. No i przede wszystkim no, są, są zdrowe i polskie, przede wszystkim polskie, wydaje na polskie. I nie są drogie, bo w gruncie rzeczy patrzyłem, to takie ceny zaledwie tutaj na internecie dwa, trzy razy wyższe niż, niż w Polsce. Polskie mleka, polskie śmietany. Kraje były różnie wymieszane. Dużo stoisk żywność nie dojechała albo celnicy zatrzymali, także tam czasami mignie, mignie stoisko, widać tylko sprzedawcę, gdyż no, żywność nie dojechała, nie zapewnili sobie na, jako, na, na czas. W tym roku Turcja bardzo mocno się wystawiała, bardzo, bardzo dobrze się wystawiała Turcja. Turcja wystawiała się z nabiałami, różnego rodzaju słodyczami, miodami, jak i również Ameryka Południowa, Brazylia, no i przede wszystkim kraje BRICS-u. Europejskie, europejskie stoiska były wymieszane z chińskimi, z azjatyckimi, z koreańskimi, z tajlandzkimi. I to dosyć interesujące, bo w kilku e, tych pawilonach były rozstrzelone. Na przykład tajlandzkie to widziałem w kilku, w kilku pawilonach. Duńskie widziałem również w kilku pawilonach. Ja myślę, że to było spowodowane tym, żeby nie rozkładać europejskich, czy takich atrakcyjnych w gruncie rzeczy dla zakupujących tylko w jednym pawilonie, a pozostałe chińskie już nie były zwiedzane. Także to była dosyć mądra zagrywka organizatorów. W tym roku dużo widziałem różnego rodzaju dżemów, miodów, słodyczy. No, smak na słodkie rzeczy wśród lokalsów rośnie. Lubią, smakują im. Zachodnie, szczególnie czekolady, nie czekolady, zdobywają ogromną popularność. Miody, dżemy i wszelkiego rodzaju pychotki, czy to z Europy, czy z innych krajów, które dominują, produkują. Również ogromnym salonem, później zobaczymy, prezent-, zaprezentowali się Japończycy. Tutaj bodajże to chyba byli Francuzi albo Duńczycy. Oferowali różnego rodzaju musli i płatki śniadaniowe, bardzo, ale to bardzo popularne, coraz więcej i częściej Duńczycy. Coraz więcej i częściej lokalsi zajadają na śniadanie płatki, płatki śniadaniowe, coraz częściej widać je w hotelach, coraz częściej widać je Na każdym kroku, czy to w małych restauracyjkach, czy też również w lokalnych domowych sklepach już widać i czy tam Kellogg'sa, czy jakieś szwajcarskie brandy. Był kiedyś polski brand, widziałem w japońskim sklepie, zapomniałem, jak oni się nazywali. Też był dosyć taki popularny, mocny. Chyba wciąż są, tylko że są, sprzedają się. O właśnie, tutaj nie doszło, chyba ich produkty nie doszły tutaj na tym stoisku. No właśnie widać było parę stoisk, które miały kompletnie puste, nie miały w ogóle żadnych sampli, ani żadnego przedstawiania produktów w postaci realnego produktu czy opakowań. Przede mną widzicie Turcję. Turcja praktycznie w, na tym pawilonie, gdzie była Polska, to Turcja była z przodu, z lewa, na prawo i na, na, na prawo i na lewo. Tutaj jest, to chyba było polskie stoisko, tutaj też nie doszły im, nie doszły im produkty. Tak, tutaj chyba był ciąg polskich produktów, które nie doszły, tak. Polskie mleko, pątnica i tak dalej. Także to nie jest, to nie jest nic specjalnego, to jest, to nie jest um, ewenement. Być może, że to były po prostu tylko takie stoiska stworzone tylko do dyskusji. No ale no nie ma, no nie ma. Brakowało właśnie tych rzeczy do piątnica, nie pątnica. Brakowało tych produktów, bo były rozrobione w gruncie rzeczy dyspleje. Niemcy bardzo ładnie się, Szwajcarzy się bardzo ładnie wystawiali. Też przyznam, też brakowało na wielu stoiskach. Ja myślę, że to było... No chyba, chyba w ostatniej chwili niektórzy się zgodzili. Chyba się nie, nie zapisali na tego rodzaju e, targi, gdyż targi były bardzo szczodre, oferowali e, dyskonty po hotelach, oferowali dosyć tanio e, wszelkiego rodzaju wyposażenie, jak i zaprojektowanie tych wszystkich budek. Argentyńczycy oczywiście bardzo ładnie weszli z winami. E, chyba tam za chwileczkę mignął e, wina argentyńskie, także Ameryka Południowa dosyć mocno weszła w tym pawilonie i w, i w innych pawilonach. Było bardzo interesująco. Szwajcarzy, no tradycyjnie słodycze, czekolady. Dużo było też e, e, resellerów, czy nie wiem jak to, jak to nazwać, po prostu firmy, które konsolidują i sprzedają od dużych producentów, czyli wszelkiego rodzaju licencje, nielicencje, oferujące sprzedaż hurtową, zamówienia hurtowe znanych i lubianych firm, zarówno lokalnych, jak i europejskich czy amerykańskich. Mijałem, mijałem tam, przed, na jednej z wystaw był importer herbat. Zresztą dużo było herbat czy z, z, z Tajwanu, z Indonezji, z Malezji. Widziałem piękne, fajne stoiska i można było próbować te herbaty. Herbaty były szokująco pyszne. Ja osobiście bardzo lubię tajwańskie herbaty, szczególnie Alishan herbatę, która ma smak w gruncie rzeczy i zapach taki, no czuć herbatę, ale w gruncie rzeczy taki posmak ma jak gdyby waniliowo-konwaliowy. Prze, prze, przepyszne. To jest akurat godzina przed samym lunchem, także tutaj widać, że ludzie powoli schodzą, stąd też spotkałem się z dużym korkiem wypychającym mnie ze stoiska. No źle wystawiłem sobie czas. Okazało się, że lunch, przerwę lunchową zrobili o godzinie dwunastej trzydzieści, a ja byłem o jedenastej, a ja byłem o dziesiątej dziewięćdziesiąt osiem, także no troszeczkę wcześniej zaczęła. Napoi, soków, coraz popularniejsze są napoje i soki, szczególnie w małych opakowaniach. Podkreślam, w małych opakowaniach. Chiny to są wszystko małe opakowania. Dlaczego małe opakowania? No, dzieciakom łatwiej włożyć do tornistra, tutaj się w ogóle generalnie łatwo, łatwiej dodać jako prezent zgrzewkę czy opakowanie właśnie takich małych opakowań. Litrowe opakowania są postrzegane jako hurtowe i duże opakowania, także tego w sklepach się nie widuje takich potężnych. Może to się widuje w Samsie, czy w Costco, czy um, w innych większych hurtowych typu Metro. Natomiast generalnie w sklepach są małe zgrzewki z małymi opakowaniami. W ogóle chyba cała Azja, Korea, to, to jest trend widoczny. W Japonii również to są malusieńkie opakowania, które łatwo mieszczą się w rękę i bardzo są przyjazne. Było masę przypraw, różnego rodzaju przypraw, różnego rodzaju sosów dostępnych. No nie było jak tego, nie było jak tego wszystkiego popróbować. Ja zrobiłem błąd, bo zjadłem potężne, potężne śniadanie, w ogóle fantastyczny bufet śniadaniowy był i już mi po prostu nie zbierało na nic do jedzenia. Sriracha. To jest bardzo popularny ostry sos, który jest sprzedawany w wietnamskich, koreańskich i chińskich restauracjach. W ogóle jest robiony chyba w bardzo popularna firma taka z kogutem, mają e, e, fabrykę tej sriracha, czyli tego ostrego sosu w Kalifornii. Koreańczycy mieli dużo, dużo różnego rodzaju e, win ryżowych, dużo różnego rodzaju napoi, napojów, energetyków, przypraw. E, Koreańskie były, w jednym miejscu byli ustawieni w takie malutkie boksy, chyba tutaj mijam koreańskie też. I dużo było już na miejscu gotowych przedstawicieli koreańskich i malezyjskich przedstawicieli, sprzedawców, czy to kaw, czy to różnego rodzaju mm, przysmaków. Mało, muszę przyznać, że mało widziałem wystawiających się ze świeżymi mięsami, albo inaczej, mięsnych dystrybutorów. Wszystko już w gruncie rzeczy mega opakowane, opakowane do sprzedaży detalicznej, do dystrybucji, do sprzedaży online. Zresztą dużo przedstawicieli sklepów, dużo przedstawicieli sklepów z internetu było na, na tych wystawach, gdyż w gruncie rzeczy no, handel, handel w Chinach to głównie internet, a mało kto już chodzi do sklepu, to pokolenie seniorów, którzy mają czas i, i pokolenie emerytów, którzy mają czas, natomiast wszyscy praktycznie z braku czasu albo nawet z wygody kupują wszystko, czy za pomocą dostawy, czy kupują to na internecie. Bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo przedstawiali się dystrybutorzy, tak jak tutaj widzicie sklep internetowy z wszelkiego rodzaju snackami, przysmakami, gumowymi cukierkami, <clears throat> które to często firmy dystrybutorskie są często połączone z fabrykami. I fabryka i dystrybutor są razem połączone, także wystawiają, wystawiają się razem. Także można zobaczyć zarówno dystrybutora, jak i również można zobaczyć i fabrykę, rozmawiać z fabrykantami.
W tym roku muszę powiedzieć Wietnam w głębi, widzimy wietnamską gwiazdę. O dziwo widziałem mleko wietnamskie. Kiedyś wydawało mi się, że Wietnam był największym, bo nigdy nie miał mleka, był największym importerem mleka, ale tu widzę, że zaczynają sprzedawać mleko wietnamskie. Generalnie chyba targi w tym roku były nastawione na um, sprzedaż na dostawców detalicznych. Już nie były nastawione raczej na zaprezentowanie swojej żywności, ale na bezpośredni, bezpośrednie targetowanie, na bezpośrednie celowanie sprzedawców detalicznych internetowych. Japonia oczywiście bardzo ładnie się wystawiała, no, do, dominowały wszelkiego rodzaju alkohole ryżowe, sake i tego typu podobne napoje, piwa. Wszystko można było próbować do, do oporu, do wyboru, słodycze, ciasteczka. Duże było zainteresowanie lokalsów Japonią. No, Japonia ma tutaj bardzo dobrą normę i renomę, bardzo dobrą renomę z tego tytułu, że ich produkty są uważane za czyste, dobre, smaczne, ładnie opakowane. Poza tym <clears throat> uważ- japońskie produkty są uważane za bardzo bezpieczne, jeśli chodzi o bezpieczne spożycie, czyli normy produkcji, czy tam normy dystrybucji, czy pod, komponenty używane do produkcji. Jak widzicie, tutaj naprawdę było, naprawdę trudno było się dopchnąć. Oczywiście ryże, nie ryże, wszelkiego rodzaju makarony japońskie znalazły duże uznanie. Też ekonomia powoduje, że coraz więcej lokalsów zaczyna wchodzić w sprzedaż detaliczną, sprzedaż własną, otwierają własne sklepiki, otwierają własne sklepiki, małe sklepiki na Taobao, otwierają na różnych innych portalach dużych, gdzie są małe sklepiki, także można sobie wklepać na przykład, nie wiem, tam sake czy wino ryżowe z północnej Japonii i pojawi się dwa, trzy sklepy, gdzie można to wszystko kupić, także jest naprawdę potencjał. No i nastawione było właśnie na małą dystrybucję i, i na sprzedaż. Koreańczycy, to podkreślam jeszcze raz, Koreańczycy, Japończycy mieli bardzo dużo różnego rodzaju Japo- napoi, napoi małych, różnego rodzaju smaków, energetyków. Byłem nawet tym tak zdziwiony, nie wiedziałem, że taka moda na to, no ale jak się, jak ktoś zna, albo bywał w Japonii, albo jeździł do Japonii, albo był w Japonii, tam widzisz, że tam jest dużo tych właśnie małych sklepów i całych, całych takich działów na, w tych sklepach, w których są właśnie napoje, całe szafki napoje na, na gorąco, na zimno, chłodzone, mrożone, wszelkiego rodzaju napoje, energetyki, no i oczywiście kawy. Mignąłem, nie wiem czy ująłem to, ale było dużo wystawców kawy. Kawy w puszkach, kawy w, w butelkach, kawy w ziarnach, kawy, no, no wszelkiego rodzaju kawy. No i głównie w kawie dominowali Wietnamczycy. Wietnamczycy byli bardzo mocni. Ameryka Południowa, tam było bardzo naprawdę ciekawo, w Ameryce Południowej dużo różnych kaw. Spróbowałem parę różnych kaw i, i, i smak był naprawdę imponujący niektórych ziaren kawy. Tam chyba była wystawca z Kostaryki, ale chyba tego nie ująłem na tym filmie, albo nie pamiętam, czy ująłem na tym filmie. Dobrze się chodziło pomiędzy tymi e, wystawami. Było naprawdę imponujące, szczególnie wystawy były imponujące, oferujące czy spróbowanie, czy zobaczenie, co oferują kraje, czy, czy, czy producenci. Nawet nie wiedziałem, że na przykład, że tak jak tutaj miałem przed chwileczką, Koreańczycy mają taką potężną, potężny biznes związany z sosami grillowymi, barbecue, także było tego, było tego dużo. Jeszcze raz zauważyłem ciekawą rzecz, że przeważały, przeważ, przeważała żywność pakowana. Pamiętam na poprzednich wystawach e, ogromne, ogromne były stoiska sprzedające szynki, nie szynki, krojące szynki, krojące mm, różnego rodzaju o, świeże mięsa, wędzone ryby. Tutaj tym razem tego nie widziałem. Nie wiem, czy to było spowodowane tym, że nie wystawiali się, czy nie zauważyłem, czy po prostu nie dojechały produkty. No bo teraz <clears throat> celnicy chińscy są bardzo, bardzo ostrzy, bardzo wszystko sprawdzają, na wszystko potrzebne są licencje, na wszystko potrzebne są receptury, na wszystko jest coraz trudniej zimportować do Chin żywność. Ci, którzy rozpoczęli jeszcze import trzy, cztery, pięć, sześć, siedem lat temu, no to mają, są ustawieni tutaj na import i sprzedaż produktów żywnościowych. Nie oszukujmy się, nowe, młodsze pokolenie zaczynają ich rozmiary rosnąć, jedzą więcej. Proszę, tu jest mleko. O, mleko było koreańskie też i jogurty, zgadza się. Zaczynają rosnąć, są coraz więksi, coraz, są coraz wyżsi, potrzebują coraz więcej konsumować. Chiny sprowadzają coraz więcej żywności, bo muszą sprowadzać żywność. Muszą sprowadzać żywność, bo praktycznie połowa Chin, więcej niż połowa Chin jest praktycznie nie nadaje się do uprawy, no bo to są tam góry, pustynie. Proszę, tutaj znalazłem stoisko z mięsami lokalnymi, świeże mięso, a tam troszeczkę dalej z boku przedstawiano je, jak to wszystko jest gotowane, można było próbować, smakować, ale no ja już niestety nie miałem siły, ten lunch był za duży. Interesujące jest, że lokalne wołowiny, lokalne wołowiny w wewnętrznej Mongolii, wewnętrznych prowincjach chińskich zdobywają, zdobywają zainteresowanie, zdobywają miejsce na stołach chińskich, także już ta importowana wołowina mm, już nie jest takim jedynym produktem na, na markecie. No ja jestem skrzywiony smakowo niestety, ani mi nie wchodzi argentyńska wołowina, ani mi nie wchodzi australijska, tylko amerykańska wołowina smakuje, bo jestem wychowany na tym. Próbowałem mongolskiej, muszę przyznać, że nie była taka zła. Jakaś wielka, duża tajwańska firma weszła do wewnętrznej Mongolii i skrzyżowali lokalne krowy z krowami importowanymi. Nie wiem, czy przypadkiem nie z Anglii. No i bardzo mała, miła pani z Brazylii, spotkaliśmy ją w hotelu. Pomogłem jej wypełnić aplikację, bo tam nie chcieli wpuszczać za bardzo do bufetu, jak się nie miało statusu członka, bo to była chyba sieć Hiltona. I tam trzeba mieć status członka Hiltona, żeby można było wejść do, do części bufetowej. No i zrobiłem wypełnienie tą aplikację w pięć minut, dostała tego członka, tą kartę członkowską, także mogła sobie zjeść spokojnie pełny bufet. Nawet już nie chodziło o to, że za darmo, tylko że ten bufet można, przecież mogła, można zapłacić oczywiście, tylko chodzi o to, że bufet był tylko zastrzeżony dla członków. Ryże, ziarna, to wszystko Brazylia. Brazylia, no głównie, tutaj też coś chyba nie doszło im. Brazylia głównie to produkty owocowe, produkty warzywne, agroproducenci soków, potężne, potężna Brazylia. Brazylia miała cały w ogóle taki ciąg i Nastawieni byli właśnie na produkty, produkty własnego rolnictwa, oleje, alkohole, wszelkiego rodzaju ziarna, orzechy, miody. Te miody, które próbowaliśmy od tej sprzedawczyni, nawet było ze mną paru, parę, paru właścicielek sklepów takich internetowych, koleżanek, które się zajmują sprzedażą na internecie, mają dosyć duże sklepy internetowe, także wziąłem je do, do polskiej części, wziąłem je też do części, gdzie znałem już wcześniejszych importerów, czy to amerykańskich, czy to kanadyjskich, żeby im pokazać, wprowadzić ich. No tutaj, o widzicie, znowu tutaj też nie doszło. Ja myślę, że to chyba nie doszło na czas produkty, stąd też wiele wystawców miało puste półki. <clears throat> Myślę, że, że, że nie pomyśleli, że nie zadbali o to, żeby albo wysłać wcześniej, albo przy lokalnych dystrybutorach sobie jakoś sprowadzić. Tu jest cały czas Brazylia po prawej, to żółto, żółto-niebieskie te wystawy są brazylijskie, stąd też bardzo interesujące. Wrócę do koleżanek, które były ze mną i które wina, proszę, brazylijskie, argentyńskie, argentyńskie, tak, zgadza się. Win było od liku do próbowania. Nie piję, ale też jeżdżę samochodem, także nie miałem szansy próbować tych win. To widzicie, tutaj znowu puste, puste wystawy. Ale koleżanki próbowały i mówiły, że bardzo są pi, pi, pijącymi wina koneserkami. Mówiły, że bardzo im smakowały, podchodziły, jeśli chodzi o pa-, paletę smaku. Te wina bardzo były piękne. Kanada i Stany Zjednoczone by wystawiały się na y, targach szanghajskich S I A L, głównie mleka, mięsa i wszelkiego rodzaju orzechy i nasiona. No, Kalifornia i Ameryka są największymi eksporterami do y, Chin wszelkiego rodzaju produktów rolniczych. <clears throat> Ja bym powiedział, jeśli nie największymi, Kanada i Stany Zjednoczone. Musiałbym sprawdzić statystyki. Lokalne tutaj widać piwa, browary się reklamowały, gdyż jest moda na mikro, na mikropiwa, mikro, z mikrobrowarów. Oczywiście Centrum Mleka i Sera z Kalifornii to jest największy producent, poza, z drugiej strony będziemy widzieć chyba Wisconsin, to jest Kalifornia i Wisconsin są największymi producentami, eksporterami, eksporterami mlek i produktów mlecznych, wyrobów mlecznych do Chin, stąd też, też było dużo dystrybutorów, dużo, dużo dystrybutorów po lewej stronie mignęło Swiss Miss, Splenda, którzy przedstawiali swoje produkty do sieci handlowych, do hoteli. Organic Valley, to ja znam te produkty, są bardzo fajne te mleka, bardzo fajne produkty, bardzo fajne sery, jogurty. Nawet z Alaski dystrybutorzy ryb byli. Ze świeżymi rybami, które można było próbować na lodzie, były przedstawione te ryby. Tak, Alaska Seafood, zgadza się. Bo próbowałem tam jedną wędzoną rybę, była kapitalna. Kawy amerykańskie Amerykanie reklamowali, bo jest teraz szał na kawy, na sieciówki kawowe, na sprzedaż różnego rodzaju kaw. Słodycze, owoce, owoce, owoce konfektowane. Dużo słodyczy były. Dużo słodyczy. Potężna, potężne stoisko Conagry, ogromnego amerykańskiego, właściwie globalnego producenta produktów.
który produkuje różnego rodzaju znane produkty żywnościowe, które jest głównym odbiorcą produktów z rolniczych. No, Splenda tutaj, czyli zamienniki cukru, to jest potężna marka, potężny brand. Orzechy kalifornijskie, dużo było tych orzechów kalifornijskich, bo nie rzeczywiście dużo. Orzechy, migdały, pistacje, to wszystko idzie z U S A. Także jak się wejdzie do Samsa, Costco, czy do lepszych stoisk, czy do lepszych sklepów, to to wszystko widać, że jest produkt amerykański. Były też makarony, sery. Tak, tutaj jest chyba, nie, to jest też Kalifornia, lokalne kalifornijskie sery, ale z drugiej strony zobaczymy, mm, zobaczymy chyba Wisconsin się reklamował. Tu stoisko, no coś nie doszło na to stoisko, biedna pani jest taka sama smutna stała. Um, Stany, również same, o, Alabama i Tennessee się wystawiały, ale no nie, nie doszło na czas, bo Alabama i Tennessee to są głównie takie produkty rolnicze, ogórki, papryki, dynie, to tak stamtąd jest sprowadzane, oczywiście zboża. Tutaj kolejka przy serach, amiszowskie produkty. Amisze to jest taka kult religijno-społeczny, który nie uznaje technologii. Robią wszystko tak, jak trzysta lat się robiło, jeżdżą dorożkami, nie mają elektryczności, nie mają... Znaczy chyba jakąś tam elektryczność <laughs> mają, muszą mieć. Ale w Pensylwanii głównie, ta holenderska Pensylwania, to są właśnie Amisze um, i sprzedawali cranberries, czyli te wszystkie jagody, jagody hodowane na jeziorach, jagody hodowane w lasach. Też dużo bardzo tego było, Amerykanie sprzedawali oleje, napoje i co tam jeszcze? Soki. Soki. Po drugiej stronie widziałem dosyć dużo soków. Hiszpania była oczywiście zawinowana, także na prawo i na lewo było Hiszpanii. Bardzo interesujące, bardzo ładne wina, bardzo ładne butelki, muszę przyznać, bardzo kolorowe naklejki. I co jeszcze zauważyłem, było dużo produktów kanadyjskich. Kanadyjskich, w ogóle było stoisko kanadyjskie, Irlandia tutaj z mlekiem. Dużo produktów kanadyjskich, też równie, głównie rolnicze produkty, kawy. To chyba była kawa kanadyjska. Po lewej stronie chyba mam kanadyjskie stoisko. Myślę, że to były dobre targi. Tym bardziej, że przedstawiłem kolegom z Suzhou. Nigdy się nie interesowali tymi targami, a ludzie szukają coraz więcej możliwości zarabiania pieniędzy i, i sprzedawania i szukania nowych możliwości dochodu. Moda jest na otwieranie sklepów internetowych, moda jest na sprzedaż produktów, które są nieznane. Lokalsi szukają już produktów, które są nieznane. Oni już się nauczyli, że nie zawsze brand i znana marka jest dobra. Szukają produktów, którzy są, które są ciekawe, które łatwo sprzedawać, które są smaczne, smaczniejsze, które są bardziej atrakcyjne, jeśli chodzi o opakowania, które są zdrowsze, uwaga, zdrowsze, mniej tłuste, mniej tłuste, mniej słodkie, mniej zawierają konserwantów, stąd też coraz więcej e, otwiera się właśnie tego typu sklepów, które oferują zdrową żywność, zdrową, także się wszyscy nastawiają na zdrową żywność. Życie staje się szybsze, życie staje się coraz trudniejsze. Tutaj jest chyba Kanada, tak. Coraz trudniejsze, ludzie nie mają czasu, żeby jeść, ale jak już jedzą, to chcą jeść Syrop klonowy, o właśnie, tak, syrop klonowy. Próbowaliśmy tego syropu klonowego, ale ja do dziś nie potrafię zrozumieć tego smaku, o co chodzi w tym smaku. Myślę, że tyle na tyle. Targi z Szanghaju. Mam na imię Jarek. To jest chiński biznes od czternastu lat non-stop. Nadajemy dla Was. Do usłyszenia i pozdrawiam rodaków na świecie, wszechświecie. Serdecznie dziękuję za fantastyczne, wspaniałe komentarze. Serdecznie dziękuję za wsparcie emocjonalne, jak i również oglądanie tego. Do usłyszenia i dziękuję.